Zdecydowanie, dlatego że dotychczas właściwie z powodów braku tych cząsteczek właśnie nowych leków hipolipemizujących, my zdawaliśmy statynę i bardzo dobrze, ale nie osiągaliśmy tych celów terapeutycznych, tak? Tak jak zresztą pokazywałam na wykładzie, że ci pacjenci, którzy są najbardziej obciążeni, to tak naprawdę mniej niż dziesięć procent jest leczonych dobrze. Dobrze z osiągnięciem celów terapeutycznych. Ja jeszcze powiem, w Stanach Zjednoczonych uważa się, że do pięciu procent osiąga te cele terapeutyczne, podczas żeby uratować pacjenta w takiej perspektywie właśnie powikłań makro i mikroangiopatycznych, my musimy go leczyć prawidłowo. I właśnie otwierają się od dwóch, trzech lat coraz większe perspektywy, tak? Powstają nowe leki, na razie jeszcze drogie, ale już istniejące, już będące na rynku, które to portfolio mogą bardzo wzbogacić, no powodując, że my tych pacjentów będziemy leczyć coraz bardziej skutecznie, że nie będziemy zdani tylko i wyłącznie na statyny, które możliwość obniżenia cholesterolu jest ograniczona do pewnego momentu, przy całym oczywiście dobrodziejstwie tych leków. No i możemy właśnie sięgnąć pod terapię dwu-, trzylekowe. No i oczywiście też możemy wspierać pacjenta, jeśli tych statyn nie toleruje, bo to czasem też się zdarza.
Czyli pani doktor, podsumowując, jakie leki z tych grup pani doktor by rekomendowała u tego chorego bardzo wysokiego ryzyka?
No, na pewno, na pewno statyna, ezetymib to już jest pewien standard. Inhibitory P C S K dziewięć to już jest standard wchodzący i tak jak mówiłam, są programy lekowe i zresztą nasze diabetologiczne leki pokazują, że ten postęp taki w dopuszczeniu do rynku postępuje bardzo szybko. No i dalej w, w kolejce czeka kwas bempedowy i glisiran, czyli kolejne leki, które bardzo silnie mogą nam pomagać, jeżeli chodzi o te zaburzenia lipidowe.